Witam się z Wami. Dzisiaj zajmiemy się problemem tego oto ustrojstwa. Jak widzicie, mam tutaj na słupek związaną linkę, bo to się już nie trzyma. Każdy, kto ma Vivida, to wie, że to po prostu wystarczy. Tu akurat nie, to może na drugim zaprezentuję. Wystarczy pociągnąć linkę i lampa idzie do góry. No, źle się to trzyma z jednej ręki. A chcąc opuszczać na dół, wystarczy to nacisnąć i lampa schodzi w dół. Tak się reguluje wysokość. Niestety to się zepsuło. A co się stało? Zaraz Wam pokażę. Tu są w środku takie trzy małe kuleczki, które mi wypadły gdzieś tutaj. I o dziwo dwie znalazłem, ale przyjrzyjmy się temu z bliska. Wygląda to tak. Tutaj się to rozkręca. Było to popuszczone, tutaj wchodzi linka, tutaj wychodzi linka. Linki z Chihirosa mają to do siebie, że ta izolacja, która jest u, u lince, ona po prostu się z czasem kruszy, blokuje i to. Było to popuszczone, chciałem to pociągnąć i mi po prostu się to, tą sprężynkę rozsypało. W tych dziurkach są kulki. Taką malutką kuleczkę. Niestety nie mogłem już takiej kulki znaleźć nigdzie. Znalazłem dwie, wystarczy. Trzecia się gdzieś straciła. Więc musiałem zamówić taki zestaw oto naprawczy. Musiałem zamówić. Koszt takiego zestawu naprawczego z Chihirosa jest to na promocji w sklepie internetowej siedem dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i wygląda to tak. W R G B to, to nie jest co prawda do Vivida, ale już widzę, że to jest to samo. Jest to zestaw naprawczy, linki, tutaj jakieś linki, dwie śrubki, imbusik nawet dali, więc bez problemu można coś takiego dokupić. Nie wiem, czy takie coś może bym w jakimś hipermarkecie znalazł albo coś, gdzie sprzedają te linki i też bym mógł to kupić, może taniej, nie wiem, potrzebowałem, więc zamówiłem. No dobra, ale jak już mówiłem, że kosztuje to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, przesyłka pięć euro. To co robi normalny człowiek, skoro przesyłka od pięćdziesięciu euro jest za darmo? Trzeba coś dokupić. Czyli dokupiłem sobie torf.
Litrowy na sinicę z Easy Life. Nie wiem, czy zadziała, czy nie zadziała. Co prawda mówią, że tylko ChemiClean działa i ja to potwierdzam, bo ChemiClean to jest jednak chyba najlepszy środek, jaki może być, ale spróbuję tego. I co tu jeszcze mam? C O dwa w płynie. <laughs> Oczywiście żart. Karbo. Karbo, bo mam krasnorosty. Będę musiał je też potraktować. Poleciało na ziemię. Jest z powrotem w ręku. Także te rzeczy sobie domówiłem, żeby rachunek wyszedł równy. pięćdziesiąt wyszło pięćdziesiąt pięć. No ale co człowiek zrobi, jak taka choroba? Matematyka jest prosta. Więc ja się biorę za naprawę tego, za zmianę, powieszam lampę z powrotem i koniec tematu. Także dziękuję, żeście wpadli, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i